Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Piłkarze Śląska mocnym wejściem rozpoczęli zmagania o Mistrzostwo Ligi Okręgowej Grupy Czwartej. Zespół trenera Janusza Kluge pewnie pokonał przed własną publicznością Wyzwolenie Chorzów. Śląsk od samego początku tego pojedynku narzucił swój styl gry i rozpoczął od groźnych akcji, choć chorzowianie też atakowali. Efektem dominacji gole Marcina Czapli i Mateusza Kajzera. Dwubramkowym prowadzeniem zakończyła się pierwsza połowa. W drugich czterdziestu pięciu minutach Śląsk dorzucił jeszcze dwie bramki za sprawą Marcina Czapli i Daniela Czapli i pewnym zwycięstwem zakończył inaugurację rozgrywek. Prezes Andrzej Jasicki zaraz po zakończeniu tego pojedynku podkreślał, że celem piłkarzy ze Skałki jest awans do czwartej ligi. Jeśli nie w tym sezonie, to w następnym. Patrząc na kadrę Śląska, trudno się z tym nie zgodzić, jednak boiskowa rzeczywistość czasami weryfikuje największe plany. Mamy jednak nadzieję, że nie tym razem, czego oczywiście życzymy. Śląsk Świętochłowice, Wyzwolenie Chorzów cztery do zera. Mniej powodów po inauguracji mają na pewno w Lipinach, mniej powodów oczywiście do radości. Naprzód w pierwszej kolejce rozgrywek Ligi Okręgowej pojechał do Miechowic, by ulec tamtejszej Silesii zero do dwóch. Pierwszym liderem rozgrywek Odra Miasteczko Śląskie. W sobotę dwudziestego sierpnia kibiców w Świętochłowicach czeka pojedynek derbowy w drugiej kolejce rozgrywek czwartej grupy Ligi Okręgowej. Naprzód na stadionie w Lipinach zmierzy się ze Śląskiem Świętochłowice. Pierwszy gwizdek do tego pojedynku o godzinie siedemnastej. Walki z pewnością nie zabraknie. Zapraszamy. Dawid Bas, zawodnik sekcji speedrovera Śląska Motocross Świętochłowice, najlepszy w indywidualnych otwartych mistrzostwach Rybnika, jakie odbyły się piętnastego sierpnia na torze Rybnickiej Kuźni. Aktualny srebrny medalista indywidualnych mistrzostw Europy pozostawił w pokonanym polu Marcina Szymańskiego z Częstochowy i swojego kolegę klubowego Kamila Bielicę. Poza podium start w Rybniku zakończyli Kamil Bielaczek, Mateusz Pacek i Patryk Bas. W mijającym tygodniu odbyła się również pierwsza runda Pucharu Polski podokręgu Katowice. Nasz piłkarski jedynak w pierwszej kolejce Naprzód Lipiny przegrał na boisku Górnika zero dziewięć Mysłowice zero do dwóch i odpadł z dalszych rozgrywek. W drugiej rundzie Pucharu Polski, która zostanie rozegrana szóstego września, ze świętochłowickich zespołów zobaczymy jedynie Śląsk Świętochłowice, który w pierwszej rundzie wygrał z rezerwami Naprzodu Lipiny Walkowerem, bowiem drugi zespół Naprzodu wycofał się z pucharowych rozgrywek w tym sezonie, podobnie jak druga drużyna Śląska Świętochłowice. I tą piłkarską informacją kończymy Sportowy Przegląd Tygodnia. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.